Witajcie, kochani, 17 sierpnia 2025, niedziela. Co ze świata zwierząt na niedzielę? Uuu. Słowik. Miłość jest wszędzie wokół nas. Zobaczcie, kochani, piękny mały ptaszek. Słowik, cudowny śpiew, 54. A tutaj na spodzie jeszcze kanarek do tego, czyli mamy kanarek śpiewaj swoją własną pieśń i miłość jest wszędzie wokół nas. Czytanka. Spowity mrokiem nocy duch słowika wyśpiewuje pieśń miłości i nadziei, przypominając ci, że niedługo nadejdzie świt i znów wzejdzie słońce. Niedziela, dzień słońca. Jesteś bardzo kochany, kochana. Pieśń słowika otwiera ci oczy, wzywając, byś wzniosła się, byś wzniósł się na wyższy poziom samoświadomości i umocnił, umocniła więź ze światłością. Tak, cień i mrok istnieją naprawdę, lecz miłość i pomyślność są wszędzie. Oj, nawet w rzekomej pustce kosmosu, w ciemności i bezgwiezdnej nocy. Wsłuchaj się w przesłanie pieśni, pozwalając, by muzyka słowika przypomniała ci, że miłość otacza cię ze wszystkich stron. Poczuj ją i uwierz, że światłość dnia jutrzejszego odnowi twoją umiejętność dostrzegania miłości i obfitości nawet w tych miejscach, które wydają się puste. Wkrótce doznasz oświecenia. A kanarek z kolei chce pomóc tobie odszukać twój własny głos i wyrazić to, co czujesz. Uwolnij się, by odnaleźć swoje wewnętrzne światło i pozwolić mu rozbłysnąć. Kanarek śpiewa, by przypomnieć ci, że radość jest nam przyrodzona oraz by cię wesprzeć, gdy sam zaśpiewasz własnym głosem. Czas, by świat dowiedział się, kim naprawdę jesteś. Kanarek mówi, jesteś wolny, jesteś wolna. Masz prawo być sobą i wyrażać swoje najgłębsze pragnienia. Świat pragnie usłyszeć twoją pieśń. Wspaniale. Kiedy twój głos brzmi prawdziwie, możesz stworzyć chór z innymi i tworzyć piękną muzykę. Dbajcie o siebie. Wszystkiego dobrego, moi kochani, i do następnego razu. Pa, pa.